Groteskowo wygląda podejście PO-PiS-u do problemu rosnących cen energii. Zamiast rozwiązywać przyczyny, po prostu mrozicie ceny, dajecie bony, dopłaty i to wszystko przecież i tak na koszt podatnika. To jak leczyć złamaną nogę plastrami i aspiryną. Zamiast skupić się na realnych rozwiązaniach, preferujemy krótkoterminowe, kosztowne rozwiązania, które mają jedynie zamaskować prawdziwe problemy. Szaleńcza polityka klimatyczna i brak inwestycji w energię jądrową powodują, że ceny energii rosną, a nasze portfele cierpią. To, co robi PiS i PO, to licytuje się, kto więcej dorzuci pieniędzy podatników, byle odsunąć problem w czasie. Mrożenie cen energii to leczenie objawów, a nie przyczyn. Bez sensownych inwestycji, odpowiedzialnej polityki energetycznej nie mamy szans na długoterminową stabilizację cen. Zamiast tego mamy festiwal populizmu i walkę o to, kto lepiej zamaskuje skutki, a nie rozwiąże przyczyny. Warto przypomnieć, że na politykę klimatyczną zgodził się PiS. I premier Mateusz Morawiecki w grudniu 2020 roku nie zawetował programu Fit for 55, który narzuca szaloną dekarbonizację. Zamiast bronić interesów polskich rodzin, rząd PiS postanowił podpisać się pod kolejnym wyznaniem wiary klimatyzmu. ETS to już od 18 do 22% rachunków za prąd dla indywidualnych odbiorców. Mówi się, że nie ma możliwości odejścia od tego systemu, ale najlepsze ETS dla Ukraińców rząd chce znieść, spalając dla nich nasz węgiel. Polskie rodziny muszą płacić wysokie rachunki, a ukraińskie, rozumiem, już nie będą musiały. Równocześnie rząd zamyka kopalnię Boberek w Bytomiu. Gdy już zużyjemy węgiel, który mamy oddać Ukraińcom, co zrobimy? Będziemy powiększać import węgla z Kolumbii, Australii, RPA, Indii? Cały ten festiwal przekrzykiwania się na projekty mrożenia cen, bonów, dopłat przypomina sytuację, gdy strażak zamiast gasić pożar postanawia podlać ogród, bo przynajmniej żeby ładnie chociaż trochę wyglądało. W rzeczywistości bez poważnych inwestycji w energetykę jądrową i odrzucenie religii klimatyzmu nasze problemy energetyczne będą tylko narastać. Polityka energetyczna musi służyć Polakom, a nie tylko spełniać wymogi Brukseli. Musimy inwestować w stabilne źródła energii, a OZE powinno być uzupełnieniem, a nie podstawą zdrowego miksu energetycznego. Projekt europosła Budy to prowizorka. Zaproponowanie ibuprofenu osobie ze złamaną nogą pozwoli jedynie na złagodzenie bólu, ale nie nastawi kończyny, aby się zdrowo zrosła. Potrzebujemy systemowych zmian, które zapewnią nam stabilne i przystępne ceny energii w dłuższej perspektywie. Nasza polityka energetyczna musi być pragmatyczna i ukierunkowana na realne potrzeby obywateli, a nie na krótkoterminowe zyski polityczne. Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Konrad Berkowicz.
Dokładnie tak jest. Trzeba po prostu sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego w Polsce energia jest tak droga, że mimo tych waszych programów osłonowych Polacy nadal dostają rachunki, które wyglądają bardzo źle, są ogromne i dlaczego wciąż rosną. Oczywiście z tego powodu, o którym mówił poseł Tumanowicz. Otóż Mateusz Morawiecki kilka lat temu, mając prawo weta, nie zawetował programu Fit for 55, czyli programu polegającego na zwiększeniu celu redukcyjnego emisji CO2 do 55%. I wyjaśnijmy to, bo jak działa system ETS? Działa tak, że jak się zwiększy ten cel redukcji, to automatycznie w tym systemie zwiększają się opłaty emisyjne, a więc oczywiście ceny energii. Tymczasem, kiedy uśmiechnięta koalicja objęła rządy, no to wiceminister klimatu Urszula Zielińska z Koalicji Obywatelskiej powiedziała 16 stycznia, cytuję: absolutnie musimy przyjąć ambitne cele klimatyczne, a także przyjąć cel redukcji emisji o 90%. Rozumiecie? Wy nie tylko nie chcecie rozwiązać problemu, tylko go pogłębiacie. Zarówno PO, jak i PiS odpowiadają za te ceny energii. Przypominam, że Donald Tusk ostatnio, jak rządził z PSL-em zresztą, obiecał budowę elektrowni atomowej na rok 2019. Jak objęliście władzę, minister rozwoju przesunął datę budowy elektrowni atomowej na rok 2040, czyli uwaga, po dacie likwidacji elektrowni węglowej w Bełchatowie. I teraz właśnie kłócicie się o to, na ile dopłacać do rachunków w ramach programów osłonowych. I to jest wielkie wasze oszustwo, zwłaszcza PiS-u, który tu gorliwie tego broni. Dlaczego? Bo wasze mrożenie cen energii polega na tym, że bierzecie pieniądze z budżetu państwa, bo przecież trzeba to opłacić, to sztuczne zamrożenie cen energii, a z budżetu państwa, czyli z pieniędzy obywateli, bo państwo nie ma innych pieniędzy niż te zabrane w podatkach Polakom. A więc Polacy mają mniej pieniędzy na rachunki, ale wy za te pieniądze tuszujecie prawdziwą cenę energii. To nie jest żadne rozwiązanie problemu, to jest oszukiwanie Polaków i wy chcecie to oszukiwanie Polaków podtrzymać, zamiast walczyć z powodami, których jesteście autorami. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, kilka pytań. Jakie będą długoterminowe skutki tej polityki mrożenia cen, czyli właśnie leczenia złamania aspiryną? Dlaczego ETS może być zawieszony dla Ukrainy, ale dla Polski i dla Polaków już nie?
Dlaczego zamykacie kopalnię Boberek w Bytomiu? Bobrek w Bytomiu? Jakie to będzie miało konsekwencje dla gospodarki? Nie jestem ze Śląska, to prawda. Pomyłka, bardzo przepraszam. Jakie są plany rządu na rzecz inwestycji w energetykę jądrową? Dlatego, bo to jest prawdziwe, stabilne źródło energii, które powinno być podstawą energetyki w Polsce. Dziękuję.
Dzień dobry. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie i Panowie Posłowie. Tutaj obserwujemy już taką istną licytację, jeżeli chodzi o to zamrożenie ceny prądu. Mieliśmy wcześniej ofertę rządową, teraz mamy z drugiej strony. Natomiast cały czas mówimy o zamrożeniu ceny prądu. I teraz pytanie, czy po zamrożeniu ceny prądu prąd będzie tańszy? Oczywiście, że nie. To jest tylko iluzja tego, że prąd będziemy mieli tańszy, ponieważ będziemy musieli tą tarczę, ten bon energetyczny czy zamrożenie ceny prądu finansować innymi podatkami, na przykład zabierając Polakom w paliwie. W związku z czym tutaj ostatnio obserwowaliśmy, że Donald Tusk będzie próbował wylobbować to, że prąd dla Ukrainy, polskie elektrownie z polskiego węgla będą mogły produkować bez ETS-u. Więc czy nie lepiej się pochylić, żeby Polakom ulżyć, żeby powalczyć też o to, aby Polakom pozwolić produkować dla siebie prąd z pominięciem tego programu ETS-u, który powoduje 60, wpływa na 60% ceny wytworzenia samego prądu, bo drugą częścią jest oczywiście dystrybucja. Więc warto by się tutaj było pochylić nad tym, żeby wspólnymi siłami spróbować na Brukseli wymóc to, żeby Polska, która Ukrainie pomagała najbardziej, też była zwolniona z programu ETS. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dyskusja na temat wsparcia polskich rodzin w zakresie cen energii i ciepła jest niestety konieczna. Konieczna, ponieważ ceny energii bardzo wzrosły, przez co wiele polskich rodzin stanie przed dylematem, czy zaciskać pasa, czy nie dogrzewać własnego domu. A ceny energii i ciepła wzrosły przez politykę klimatyczną Unii Europejskiej, przez Zielony Ład. Polskie rodziny w imię europejskiej religii klimatyzmu będą cierpieć. Gdy tymczasem premier Tusk ogłosił, cytuję, pracujemy nad tym, by móc spalać polski węgiel, którego mamy sporo, i nie płacić za emisję, a prąd z polskiego węgla przesłać na Ukrainę. Czyli dla Ukraińców będziemy w Polsce palić węglem bez unijnych podatków klimatycznych, a z kolei polskie rodziny będą musiały ponosić ogromne koszty waszej obłędnej polityki klimatycznej. Czy według was polskie rodziny nie zasługują na tanią energię? O kogo interesy powinien dbać i zabiegać premier Polski? Polacy chcą tarcze osłonowe, tarcze osłaniające przed wami, przed waszą własną polityką. Skupcie się na realizacji polskiego interesu narodowego.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Przed chwilą poseł Nowak powiedział, cytuję: odpowiedzialność rządzących jest powiedzieć prawdę. Otóż prąd nie będzie tańszy. Panie pośle Nowak, pan zapłaci. Pan dopłaci mi do faktury, a ja dopłacę panu. Żaden się nie zająknął, żaden nie powiedział, że ETS trzeba 1 i 2 wycofać. I Morawiecki był tchórzem i na razie widzę, że i pan premier Donald Tusk jest tchórzem. ETS do kosza.